Witajcie, moi drodzy, na kanale My Home Lan. Dziś powrócimy do Mikrotika, pokażę Wam bardzo prosty skrypt do blokowania ataków DDoS, ponieważ jeden z Was poprosił mnie o to w komentarzu, a ja staram się spełniać Wasze prośby, dlatego znalazłem taki skrypt, troszeczkę go przerobiłem. Oczywiście istnieją dziesiątki innych skryptów, ale ja akurat używałem, jak miałem Mikrotika, tego i już niejednokrotnie uratował mi skórę przed próbami dostania się i ataków na mój router. Oczywiście cały ten skrypt umieszczę Wam w opisie, wystarczy go wkleić, zalogować się do terminala na Mikrotiku, wkleić go i odpalić i wszystko będzie jak najbardziej działało. Domyślnie blokuje on IP atakujących i IP celi. Domyślny czas blokowania to 24 godziny. Oczywiście możecie sobie to zmienić dowolnie na ile chcecie. Wystarczy po prostu ten skrypt przerobić tą wartość 24 godziny i to 24 godziny. Więc jedyne, co musicie tak naprawdę zrobić, to tak jak powiedziałem, zalogować się na Mikrotika, skopiować ten skrypt i wkleić go do terminala. Następnie logujemy się na naszego Mikrotika, a tak dokładnie na Winboxa, i w zakładce IP Firewall mamy podstawione trzy nowe zakładki. W address list mamy dwie nowe pozycje jako DDoS atakujący i DDoS cele. Jeżeli nastąpi jakiś atak, do tej listy będą dopisywały się kolejne adresy IP i te adresy IP, tak jak Wam mówiłem, będą blokowane na 24 godziny. Dziękuję Wam za obejrzenie tego poradnika, krótkiego poradnika. Zapraszam jak zawsze do subskrypcji kanału. Oczywiście podlinkuję Wam, tak jak mówiłem wcześniej, cały ten skrypt w opisie tego filmu. Zapraszam do subskrypcji, życzę Wam dużo zdrówka i do zobaczenia na kolejnych poradnikach. Cześć!